Cześć Wam wszystkim. Z racji tego, że dostawałem komentarze trochę pod filmikami, ale też i jaka jest forma kontaktu ze mną, chciałem to na początku ruszyć ten temat, ponieważ wiem, że chcielibyście się pokontaktować, porozmawiać na różne tematy dotyczące sztucznej zastawki serca i w ogóle. Chciałbym Wam powiedzieć, że na Facebooku ja mam kontakt z bardzo dużą ilością osób. Sztuczna zastawka serca, można mnie znaleźć jako stronę, napisać wiadomość, ale również specjalnie dla Was, bo ogólnie jestem za granicą, jak oglądaliście moje filmiki od samego początku. I specjalnie dla Was wziąłem sobie, kupiłem polski starter i możecie się ze mną kontaktować poprzez numer telefonu, który podam teraz i napiszę go w komentarzu: 451 022 204. Na ten numer telefonu można się kontaktować ze mną cały czas, ja jestem dostępny. Jeżeli chcesz zadzwonić, zadzwoń, jeżeli chcesz napisać wiadomość, napisz wiadomość. Każda forma kontaktu jest ze mną akceptowalna. Jeżeli chcesz, mogę założyć specjalnie WhatsAppa i na WhatsAppie możemy porozmawiać przez kamerę, czy podobne formy kontaktu. Dostałem również pytanie, jak sobie radzisz z tykaniem? Jak to było po operacji? Ogólnie pierwsze dni po operacji byłem na morfinie i jakby to powiedzieć, no człowiek jest pod wpływem czegoś i nie kojarzy po prostu, nawet nie słyszałem tego, nie rozumiałem jeszcze, że takie coś będę miał i tyle. Jeżeli pytasz, jak sobie radzę, no to nie mam czegoś takiego jak, chyba że mam nierówną pracę serca, bo mam bigaminię, czyli mam te uderzenia nadkomorowe. Zastanawiam się nad zabiegiem ablacji, ale to już musi lekarz zdecydować. Ale jak sobie radzę, radzę sobie po prostu tak, że zakładam słuchawki od ostatniego czasu już na uszy wieczorami i słucham po prostu muzyki sobie. Ale tak to nie mam problemu z tym tykaniem. Jedyne co to 4 dni po operacji, jak już byłem, bo przez te 4 dni byłem na morfinie, nie czułem, nie słyszałem tego tykania, ale już po 4 dniach, jak poszedłem pod prysznic i byłem w takim normalnym stanie, bo oczywiście się kąpałem wcześniej też tak na ile mogłem, ale po 4 dniach, jak już poszedłem, no to To dopiero usłyszałem, aż nagrałem to na telefon, mówię, bo nie wierzyłem w to. Jeżeli znajdę ten filmik gdzieś na swoim telefonie, bo po prostu to na starym urządzeniu gdzieś tam miałem, ale jeżeli znajdę, to dodam ten filmik na YouTube, jak się cieszyłem po prostu, że tykam. Ja nie miałem jakiegoś żalu ani nic, ani strachu, tylko ja się cieszyłem z tego, że tykam i że mam coś takiego w sobie. No to było takie z jednej strony radosne. Trzecie pytanie, czy zadowolony z urządzenia do pomiaru? Czy jestem zadowolony z urządzenia do pomiaru po roku czasu i jaka jest cena tego urządzenia? Stosuję, znaczy korzystam z tego urządzenia już trzeci rok. Robiłem badania laboratoryjne, jak i te domowe. Zgadzają się praktycznie w 99%. Zależy, co używasz przed robieniem badania, czyli jak postępujesz, czy postępujesz zgodnie z instrukcją, ponieważ w instrukcji jest napisane, że nie można używać płynów do dezynfekcji rąk, na przykład takich z alkoholem, bo to potęguje po prostu działanie, znaczy daje po prostu zły wynik. Ja stosuję, mam pod ręką akurat, mogę pokazać, ja stosuję Octenisept ze względu na to, że jest po prostu odkażający i no nie zawiera w sobie alkoholu, jest bardzo dobrym środkiem odkażającym na skórę. I taki także stosuję. Myję pierw ręce mydłem, później dopiero Octeniseptem. Czekam, aż wyschnie sobie, nie daję krwi z mokrym. I czasami używam pipetę, czasami używam po prostu, znaczy czasami daję prosto tutaj z czubka. Mam takie jak cukrzycy mają ten długopis do szczelania w palca i tym po prostu sobie szczelam w sam czubek palca, wyciskając dwoma palcami krew. Ładną kroplę umieszczam prosto w tej obramówce, w której powinna się znajdować krew. Cena tego urządzenia, bodajże kosztowało to urządzenie 1300 zł 3 lata temu, jak się nie mylę, ale nie jestem do końca pewny, bo to tata mi po prostu kupił na urodziny. Dlatego nie powiem Wam ceny, ale coś koło 1300-1400 zł na tamten czas. Teraz są nowe te urządzenia już z nowszej generacji. Zastanawiałem się, żeby wymienić, ale na razie nie potrzebuję tego i zostaję na razie przy takim. Jak pobierać krew do badania? To już powiedziałem.
Jak dostałem jeszcze jedno pytanie takie, jak się zaczęło przed operacją objawy? Bo tam resztę to tyle co mogłem, to odpowiedziałem Wam, ale chciałbym Wam powiedzieć, jak się zaczęło to, zanim poszedłem na operację i jakie miałem objawy. Po prostu pracowałem za granicą w Niemczech. Pewnego dnia wróciłem, znaczy przyjechałem na parę dni do Polski i się źle poczułem. Miałem takie duszności, ciężko mi się oddychało, szybciej się męczyłem, no więc postanowiłem pójść na izbę przyjęć do Szczecina na Pomorzany na kardiologię. I tam dostałem skierowanie na USG serca, USG mi zrobiono. No i lekarz kardiolog, który mi robił badanie, powiedział, żebym przyszedł na następny dzień, znaczy przyjechał na następny dzień i poszedł do doktora Mokrzyckiego, który kieruje na operację. Tak się bardzo zdziwiłem, bo nie wiedziałem, dlaczego w ogóle mam dlaczego tak mnie w ogóle postawiono pod ścianą. No ale stwierdziłem, że może po prostu jakieś badania mi zrobi dodatkowe i powie mi co i jak. Wyszło na takie coś, że pojechałem na następny dzień do tego doktora Mokrzyckiego, kardiologa. No i zrobił mi jeszcze raz badanie USG. Jak się nie mylę, już nie pamiętam, bo to było ponad 4 lata temu, chyba EKG mi zrobił. No i chwilę porozmawialiśmy i on do mnie mówi, że ten lekarz mówi do mnie, że muszę iść na operację. Mówi, ma pan miesiąc na zrobienie badań. Tutaj mi dał wykaz, tam badanie krwi, posiew na gronkowce, stomatolog, wszystkie te takie podstawowe badania przedoperacyjne, jakieś tam szczepienie przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby. No ogólnie wszystkie te, które tam na kartce mi pozaznaczał, to musiałem to porobić. Byłem bardzo zdziwiony, bo dostałem miesiąc tak naprawdę. Nie byłem na to przygotowany, nikt mnie, no to postawiono mnie pod ścianą w sumie. Niektórzy, ja wiem, że mają od razu z dnia na dzień, też są takie przypadki. Ja miałem miesiąc na to. No niestety i tak mi się nie udało po miesiącu ze względu na to, że miałem chory żołądek. Miałem nadżerkę żołądka i jak poszedłem na badanie, po prostu wykazało, że nie jestem gotowy na operację. Musiałem się wstawić i tak 4 grudnia na termin, który ten termin mi tam kardiochirurg już przestawił na następny termin 20. Zapytał się, czy chcę Wigilię spędzić w domu, czy po prostu być na Wigilię w szpitalu. Powiedziałem, że chcę spędzić w domu i 26 musiałem się wstawić na termin na operację. No i 28 dopiero mi wykonano operację ze względu na to, że była Wigilia, przesunięto tam o parę dni, znaczy w sumie o jeden dzień było przesunięcie terminu, bo tak to miałem mieć 27 operację.
Udało się, jest fajnie. Ogólnie ja wadę miałem wrodzoną, co pół roku jeździłem na badania kardiologiczne. No i ja byłem przygotowany na to, że kiedyś będę miał tą operację, już jak miałem 13, 10, 12, 13 lat, 14 później 18, to ja wiedziałem, ja byłem cały czas przygotowany na to, że będę miał kiedyś tą operację, ale cały czas się wstrzymywałem, moi rodzice nie chcieli podejmować za mnie tej decyzji, jeżeli nie trzeba było tego pilnie robić, no dali mi po prostu, żebym podjął sam decyzję w wieku ponad 18, ja jak skończę 18 lat. No i niestety 20, 21 lat i niestety musiałem podjąć sam tą decyzję, ale dzięki po prostu mojej kobiecie, która była wtedy przy mnie i mnie w tym wspierała, bo tak myślę, żebym dalej nie poszedł na tą operację. Ale znaczy teraz jak jestem już po, to wiem, że bym bardzo dużo stracił, żebym nie poszedł. A przed operacją po prostu też się bałem, obawiałem się tego wszystkiego, co może być, co może pójść nie tak w ogóle. No, bardzo dużo miałem scenariuszy w głowie, dlatego się nie chciałem zgodzić na tą operację, dopóki się nie pojawiła moja kobieta. Ale powiem wam szczerze, że teraz i jakbym nie porozmawiał z kimś, na przykład daję wam taką możliwość właśnie, żebyście wy porozmawiali ze mną, jeżeli jesteście przed operacją, ze względu na to, że ja nie miałem z kim porozmawiać na taki temat i nie wiedziałem, jak podjąć decyzję, ze względu na bardzo dużo szczegółów, których chciałbym się dowiedzieć, a nie miałem od kogo. Nawet kardiolog mi nie jest w stanie odpowiedzieć tego, co ktoś przeżywał przed, kto coś przeżywa po operacji i jak z tym żyć, jak się z tym zachowywać i po prostu potrzebowałem wtedy takiej opinii od takiej osoby. Nie miałem takiej osoby blisko koło siebie, nie znałem takiej osoby, ale dlatego postanowiłem nagrywać te filmiki. Trochę mnie nie było, ja wiem, na YouTube, na Facebooku, ale ja byłem cały czas w kontakcie w wiadomościach. Ja po prostu nie nagrywałem filmików, nie pisałem postów, ale jestem cały czas dostępny i zachęcam Was do kontaktu ze mną, jeżeli chcecie, jeżeli potrzebujecie tego. Jestem cały czas, naprawdę. Dziękuję za subskrypcję. Wiem, że będę i tak miał małe grono widzów, ale mi nie chodzi naprawdę o zarobek, mi chodzi o to, żebyście po prostu dowiedzieli się tego, czego chcecie i z miłą chęcią będę Wam pomagał, odpowiadał i wspierał Was mentalnie po prostu w tym, żebyście podjęli dobrą decyzję i we wszystkich po prostu takich szczegółach, które potrzebujecie.
Czekam na to i napiszę wszystko to, jak się ze mną kontaktować, formy kontaktu we wiadomościach, znaczy w opisie pod filmikiem na YouTube. I jeszcze mogę dla Was zrobić coś takiego, że mam konto takie na TikToku. Co prawda nie do tego, ale jeżeli byście chcieli, byłoby Was więcej, to mogę robić live'y na TikToku i możemy tam sobie porozmawiać, pisać i ja będę odpowiadał Wam na te komentarze, które będziecie mi zadawać. Ze względu na to, że mam taką możliwość, no to mogę to wykorzystać też dla Was i mi nie chodzi wcale o to, żebyście mi wysłali jakieś pieniądze czy coś, po prostu żebyście mogli tak nie mieć na żywo i żeby było was więcej, żebyśmy mogli sobie porozmawiać tak na luźno i żebyście się dowiedzieli to, czego chcecie, a żeby było was więcej po prostu i żeby było takich więcej informacji, które byście chcieli wiedzieć. Byłoby mi bardzo miło, jeżeli chcecie, dajcie znać w komentarzach. Zapraszam do kontaktu również przez numer telefonu, który specjalnie załatwiłem dla Was. No i pozdrawiam Was wszystkich, życzę bardzo dobrego samopoczucia, dużo zdrówka i no w sumie jeszcze wakacje się w Polsce nie skończyły, także miłych i udanych wakacji i tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, miłego, hej.